Przepraszam panów bardzo.
Co tam?
Ogienka.
O. Daj ognie dla pana. O. I już.
A już kamerę? O tako?
No, kamerę.
Chuj tam. Edzie, leci, nie?
Leci. Powie pan coś do kamery.
Co, ja tu w Godapi jestem, kurwa.
Kim?
Kim? Nie kim jestem, kurwa.
Nikim? No jak?
Nie kim, kurwa. W PGR robiłem i chuj, zrobili mnie.
O kurwa.
Bambuko i chuj, teraz kurwa klepie na swoją biedę.
O kurwa.
No co, kurwa, dali mi kurwa dwa hektary tego i chuj musiałem uprawiać.
To ostro, kurwa.
No taka prawda, no. A teraz Lepper tam wyłamał się.
O.
Film zjebany.
To chyba dobrze, nie?
O!
Dobrze czy nie?
Słuchaj, ile ty masz lat?
Ja? 22.
No i kto to jest Lepper?
No tam jakiś polityk.
No zboże, nie?
No zboże wysypuje na tory.
Po co?
Nie wiem, bo za dużo ma pewnie.
No a z Belgii kurwa przysyła jebany.
A co przysyła?
No zboże.
O kurwa.
No
Ale lubisz Leppera czy nie? Jakie jest twoje zdanie?
nie, nie.
Nie lubisz? A jakby były teraz wybory, na kogo byś głosował?
To wiesz na kogo? Chuj tam, na gołdapiaka jakiego.
Ale nie, wybory prezydenckie.
Nie ma szans, no kurwa, a kto tu jest kurwa mądry?
No to, a jak gołdapskie, to na kogo?
No chuj tam jakiś kurwa mądry. O ten z PO?
Nie wiem, kurwa. Nie, on tam wspólna gołdap czy coś. Nie wiem, gołdap razem.
No kurwa, ale ciężkie pytanie zadał.
Nie, no to na kogo?
Nie, dobre pytanie zadał. O, to jest ciężkie, nie?
No to na kogo?
Co to Platforma Obywatelska? Lipa.
To tu.
Tusk. No, to lipa.
Na Tuska?
No to kurwa w Domu Kultury pracowałem, to on się rozbierał. My ze Sławkiem Romaniukiem mu zdjęcia robili.
Dla kogo? Dla Tuska?
A ja?
Donalda tego?
No co? Znasz Sławka Romaniuka?
O kurwa. <laughs> Nie znam Sławka Romaniuka.
W Białymstoku. Ja w Domu Kultury pracuję.
No ja wiem.
Nie wiem.
Znaczy, no mówiłeś już, no. To na kogo byś głosował wreszcie?
A to...
Na Tuska, tak?
Ty, nie ma nikt.
Ty, ale słuchaj, a wiesz, że on chce legalizacji marihuany? I co ty na to?
No. I co ty na to?
A my będziemy mogli produkować?
No produkować, sprzedawać, palić, wszystko.
<laughs> No to chuj.
To i na
Pasi,
Paci? Jesteś za, mówisz.
jestem za.
Jakby na przykład była petycja za legalizacją marihuany, byś podpisał.
<laughs> A ja? A chuj, to niech kurwa ludzie myślą kurwa.
to nie chce, niech nie pali.
No, dokładnie.
Ja. No i proste kurwa, niech nareszcie kurwa paliłem.
A paliłeś ty? I jak tam faska?
Ty.
Faza była?
Odlot komplet.
Odlot mówisz? O kurde, widzisz. Szkoda, że my teraz nie mamy, byśmy zapalili, nie?
Co?
Kurwa, ale widzisz, nie mamy już.
Ja u ruskich byłem, jak mnie ruskie faszerowali tym,
Czym?
Marycho, no chcieli się mieć.
A, no.
Ty wiesz co? Nie, ja wiem, że ty... Ja tam się nie boję, że kameruję.
No komu, no, komu to pokażemy?
No.
Tak o, ja tu.
Może śmiało, dla Swapika, dla Steweckiego, to jest, jestem Gołdapiak, ja tu urodzony.
No jak masz na imię jeszcze tylko powiem?
Mirosław Giczewski.
Mirosław. A ja jestem Michał.
Michał i powiedz, ja jestem tu wychowany od lat i wiem, jak kurwa ruskie przyjeżdżali i kurwa... Aha, z tym. Jak on, dyrektor szkoły, poczekajcie. Poczekaj, bo Hermanem. Oni kurwa w domu dziecka robili swoje interesy. Dyrektor Herman.